Jak bezpiecznie jeździć na dwóch kołach? Jak zapanować nad maszyną w sytuacjach kryzysowych? Jak udzielić pierwszej pomocy? Czyli bezpieczny motocyklista. Akcja pod takim hasłem odbyła się dziś przed jednym z centrów handlowych.
Mamy na celu jakby pokazanie stylu bezpiecznej jazdy, że motocykliści to nie tylko ludzie, którzy jeżdżą bardzo szybko, ale też ludzie, którzy potrafią zrobić coś dla innych ludzi. Będziemy mieli tutaj mały tor, gdzie będzie można sprawdzić swoją sprawność, pokazać, czy się potrafi jeździć, czy nie. Motocyklista, który jeździ bezpiecznie, powinien przede wszystkim mieć oczy dookoła głowy, zwracać uwagę na wszystko, co się dzieje dookoła niego, na drodze, zarówno na drodze, jak i poza drogą, i powinien przede wszystkim przestrzegać przepisów o ruchu drogowym. Trzeba jeździć na tyle z głową, żeby nie robić ani sobie krzywdy, ani nikomu dookoła i zwracać szczególną uwagę, przynajmniej w naszym przypadku, na ludzi, którzy jeżdżą w samochodach, bo oni nas nie widzą, mimo oświetleń, mimo znaków i mimo rażących kombinezonów jesteśmy mało postrzegani.
Najczęściej powodem wypadków drogowych z udziałem motocyklistów jest brawura, braki techniczne w prowadzeniu tych pojazdów, nadmiar mocy w tych pojazdach, no i umiejętności, przede wszystkim umiejętności.
Nie przesadzać, wiedzieć, jakie się ma możliwości, wiedzieć, co potrafi motocykl zrobić, wiedzieć, że niewielki ruch nadgarstka może spowodować, że maszyna pojedzie w jedną stronę, a kierowca w drugą. Wiedzieć, że hamowanie, o ile no, mamy hamulce inaczej działające niż w samochodzie, to jednak sam motocykl jest mniej stabilny. Trzeba po prostu pamiętać, że jest to niebezpieczne i trzeba sobie zachować margines błędu, żeby w razie czego można było jeszcze próbować się uratować.